Jest chyba.
Co?
Pa. Jest, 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 jest.
O, jest, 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 jest. No i zaczynamy. Marek dzisiaj pozazdrościł i grzeje na, na grubo, na obrotówki. Tylko że rozmiar sześć to było?
Ta, szóstki.
Marek konkretne rzeczy zakłada. A ja zgodnie z umową przyniosłem dzisiaj trupa. Zaraz wam pokażę zestaw. Nie mam niestety makreli. Będę musiał na śledzia. Ale śledź też jest bardzo dobry.
A masz ten y, kawałek y, nitki?
Co? Nie.
A, no ten.
Nie, tutaj to wiesz, no takie wiesz, niedalekie rzuty to wytrzyma spokojnie. Chodzi do owijania?
No.
Mam gdzieś, ale nie owijam tutaj. Mam w miarę twarde, śledzie są w miarę twarde. Zestaw do trupa jak wygląda. Nie wiem, czy będzie widać, muszę się odsunąć. Spławik wypornościowy. Ja tutaj założyłem trzy takie kulki pływające. Można zwykły spławik podwodny założyć. Na dole ciężarek, w połowie postawiony trupek, który się tak będzie się bujał tutaj jakieś pół metra nad dnem w nurcie. I rzucamy. Rzucimy nim
O, perfekto.
niedaleko.
O, bo ona tam spadnie. Pa. Ale ładnie.
Ale tu jest dół.
O.
Próbujemy.
Tę malutką. Pa, pokaż ten.
No,
Weź ją połóż, przełóż. Będzie widać na filmie?
tak, tylko musisz ją tutaj. Jaka różnica, jaka różnica w rozmiarze?
Oła.
Będzie Marek <laughs> szóstka nawet, a ja zeróweczka.
No to szóstki.
Zobaczymy, co lepiej zażre. O, to testa zrobimy. Jak złowię na zerówkę szczupaka przed tobą, to oszaleję.
No to no możliwe. Możliwe, że one tylko małe rzeczy są tutaj, to o to tu chodzi. Bo na te szóstki ci powiem, to okoni ten zbyt dużo nie nałowiłem. <laughs> O.
O kur. No, dzisiaj trzeba się naszorować.
O panie.
No, proszę.
Siedzi, siedzi.
Tak, gumeczka.
A bo okoń co zajebał ten.
Ale by ten, wymęczony.
Ech. Zęby bardziej w ten, wyrzuca.
Ten już taki ładniejszy, ale też wybidowany.
W krzakach. Centralnie człowieku po drugiej stronie. Ha. Czaisz w tym, w tym. O.
Spalił się.
No, sześć? O, centralnie tam w krzakach. Widzisz, jak fala odchodzi? No. Zajebista. Co to?
Wariowany.
O.
Okoń, ale trochę taki deczko większy i, i wariat na pewno. Ale zero. Ale już wiem, jak je trzeba. Siedzą tam. I znowu, tak jakby... Już to technika dropshotowa.
Ech.
Ale gwarantuję, że założymy dropshota i nie będą brały.
I nie będą chciały.
Trzeba tak dosłownie nad samym dnem biorą.
To wiesz co zrób?
No.
Następne. Ech. No trupa nic.
I na gumeckie.
Teraz. O. Kurwa, wiesz co chce, chciał zeżreć? Pa, Michał. Pa. Nie blachę, a to zielone przed tym. I płynął tutaj i człowieku mówię, co on ten, no.
Liście.
Mówię, no.
Trochę większy i bardziej delikatnie wziął. Siedzi ich tam trochę takich większych. O, ten już taki ci powiem, chyba największy.
Dzisiaj?
Dzisiaj tak.
O. Jest chyba.
Co?
Pa. Jest, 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 jedzie.
O, jest, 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 jest.
Jedzie, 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 jedzie. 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 O, dobra, dawaj, dawaj go. Siedzi.
Siedzi!
Nie, jest duży. Tutaj, bo mam wędkę włożoną, bo sobie zaczepiłem.
Tata widzę. Dobra. Przejdziesz? Oła.
O, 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 nie jest.
Podbieraj.
Ty, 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 może być trochę większy.
Oła. Ty, wpadłem, wpadłem. Wpadłem.
Może być trochę większy.
Wpadłem.
Nie, Jacek. Gdzie wpadłeś?
Co to, co to jest? Fluorokarbon jakiś. Co to jest? Nie wiem, co wpadłem.
No, myślałem, że większy.
Co to jest?
Widać ten?
Żyłka. Jest, jest tam. No.
No nic, przynajmniej zaliczone, ale myślałem, że
O, ja tu już. Ojoj.
ładnie na zewnątrz zapięty. To jest właśnie...
I jaka wielka przynęta, nie?
Tak, przytrzymasz?
No.
Wędkę, ja sobie pójdę tam. To jest, wezmę te kleszcze. To jest...
Jest.
Jest.
O, Jacuś.
No, niestety taki Jacek po zacięciu wydawał się większy. Tak go z ręki puszczę.
A, opa.
Ale przynajmniej eksperyment się udał.
O. Tak. Hehe, Jacek. No to, czyli...
Co, zwijamy się do domu.
Ta. <laughs> Po prostu. Czyli można stawać.
A, jeszcze
Rzucać i...